Masz dar widzenia niewidzialnego świata, potrafisz wejrzeć we wnętrze człowieka po to, aby się o kogoś modlić.
You have a gift to see in the invisible world. You have a gift to see inside of people, to pray for them. And last night, I asked you to look inside of me, and you saw what was going on, and you prayed, and I believe, and you believe that I was healed.
Zeszłej nocy poprosiłem cię, abyś wejrzał we mnie i zobaczyłeś, co się wewnątrz mnie dzieje i modliłeś się. Obaj wierzymy, że zostałem uzdrowiony.
Um, you also can look in a room and you can see what's going on.
Potrafisz też wejrzeć w pomieszczenie i zobaczyć, co się dzieje.
I mean, to me, there's no guesswork there.
Nie mam żadnych wątpliwości co do twojego daru, podoba mi się to.
I like it that way. I, I, I guess I have to have more faith than you.
Wydaje mi się, że mam więcej wiary w ten dar niż ty.
You died on the table.
Umarłeś na stole operacyjnym.
Uh, what, what memory do you have of what happened when you left your body?
Co było twoim ostatnim wspomnieniem sprzed chwili, w której opuściłeś swoje ciało?
The memory was heaven, and I knew exactly where I was.
Pamiętam, że znalazłem się w niebie. Dokładnie wiedziałem, gdzie się znajduję.
You mean you like instantly left your body and you were in heaven?
Czy to znaczy, że natychmiast po opuszczeniu ciała znalazłeś się w niebie?
Yeah, there was no in-between.
Dokładnie.
It was instantly, and I knew where I was.
Nie było nic pomiędzy, to było natychmiast.
That was the amazing thing.
What were the first things that you saw?
Wiedziałem, gdzie jestem, to było cudowne. Powiedz o pierwszej rzeczy, jaką zobaczyłeś.
Well, one thing, there was light everywhere.
Wszędzie było światło.
I mean, it's like walking into a, a well-lit auditorium.
To było wejść, jak wejście do bardzo jasno oświetlonej sali.
Light everywhere, and, and I walked up to this table that was, I'm calling it a table 'cause no better term.
Podszedłem do stołu, który się tam znajdował. Zostałem do niego wezwany, ponieważ nadeszła moja kolej. Podszedłem więc do stołu i powiedziałem do osoby stojącej za stołem, jestem gotów, aby tu wejść.
<laughs> I walked up to this table and asked the person, I'm ready to go in.
Na stole leżała wielka księga.
And I wasn't, there's a big book on this table.
On zajrzał do tej księgi, ale nie było tam mojego imienia.
It was looked in the book, my name wasn't there.
O nie, naprawdę tak było.
Oh, no.
Really?
Byłem zaszokowany.
That's what I thought. <laughs> I said, have I been dis- deceived all these years?
Czyżbym przez te wszystkie lata był zwodzony? Trudno mi było w to uwierzyć. Wszcząłem tam okropną awanturę.
And it came about that I raised such a ruckus.
Zrobiłem awanturę aniołowi.
Now, this is hard to believe.
W niebie.
A ruckus with an angel in heaven.
Ja chyba też bym wszczął awanturę, a wy co myślicie?
Well, I, listen, I would have raised a ruckus too. How about you? You would have raised a ruckus too.
Wyobraźcie sobie, on nie mógł dostać się do nieba.
He, he can't get into heaven.
Czy chcecie się dowiedzieć dlaczego?
Would you like to find out why?
Nie odchodźcie.
<laughs> I know you do. Don't go away, but I'll tell you, his, uh, Ron, there were people on earth that were praying for you.
Ron, na ziemi byli ludzie, którzy modlili się o ciebie. Opowiedz nam o tym. Niebo ma różne wymiary, aspekty, które nazywam różnymi
Tell me about that.
There was a, a lot of what I'm calling confusion in heaven.
wizjami nieba. Zanim się tam znalazłem, sądziłem, że jest ono spokojnym i cichym miejscem.
I had it thought of as a quiet, serene, beautiful place.
Byłem zdumiony tym, jak wiele jest tam dźwięków, hałasu.
And I, when I, when I got there, there's a lot of noise, like walking into a large auditorium at one time.
To było trochę jak wejście do wielkiego audytorium, w którym wszyscy naraz ze sobą rozmawiają.
I had a large auditorium hearing everybody talking at one time.
Nie rozumiałem, co to za dźwięk.
And I didn't understand what it was.
I osoba za stołem zapytała mnie.
And the person behind his desk,
Ja sądzę, że to ty ją zapytałeś. O to, co to za dźwięk.
it wasn't, well, behind his desk, asked me,
Ta osoba za stołem powiedziała.
I think you asked them, what is all this noise?
Nie wiesz?
yeah. And this person behind the desk says, don't you know?
Odpowiedziałem, nie, nie wiem, proszę, powiedz mi, co to za dźwięk.
I said, no, I don't. Tell me what it is.
To, co słyszysz, to modlitwy wstawiennicze ludzi, którzy modlą się o ciebie.
These were all intercessory prayers coming up on my behalf.
So all the Noise that you were hearing were people praying for you to not die.
A więc to, co słyszałeś, to były modlitwy ludzi modlących się o to, żebyś nie umarł.
<laughs>
Right.
Yeah, really.
Kiedy to usłyszałem, to odpowiedziałem mu, chyba żartujesz, ja nie znam tak wielu ludzi.
And in disbelief, I said, you gotta be kidding me. I don't know this many people.
Osoba stojąca za stołem spytała, czy chcesz posłuchać jednej z tych modlitw.
And the person behind the desk said, would you like to hear one?
Zgodziłem się, a wówczas ta modlitwa została wyciągnięta.
A prayer was drawn out.
Anioł sięgnął po nią, a ja usłyszałem każde jej słowo.
It went, it was, I was drawn to it, basically.
Każde słowo, jakim modlił się tamten człowiek.
And I heard every word that man was praying.
I to zostało zweryfikowane, ponieważ ta modlitwa została nagrana na kasetę.
And it was verified because I think two Sundays before, they had started recording the messages, and it was all on tape.
Gdy ty ją usłyszałeś, to ona była dokładnie w słowo w słowo taka sama jak ta, którą słyszałeś w niebie.
And so when you heard it, it was word for word. What uh, actually, as I understand it from the book, you said the prayer and then you listened to it.
Z twojej książki zrozumiałem, że ty najpierw powtórzyłeś tą modlitwę, a dopiero
Is that what happened, Glenda?
Exactly.
później wysłuchałeś nagrania.
That's exactly what happened. Um, so Mabry said, Mabry Kane, our friend, said, well, we prayed for you a lot of times.
Dokładnie tak się zdarzyło. Nasz przyjaciel powiedział, wiele razy się o ciebie modliliśmy, nie pamiętam żadnego konkretnego momentu, a wówczas Ron powtórzył mu tą modlitwę słowo w słowo.
I don't remember a particular time. So Ron explained again, said the prayer, quoted him ex- exact phrase, which was a unique phrase.
To były bardzo specyficzne słowa, których on używał, a później odnaleźliśmy nagranie i to doskonale się zgadzało.
And then they found the tape, and it matched exactly.
Now, you, you had so many wonderful experiences in heaven.
Miałeś w niebie wiele cudownych doświadczeń. Opowiedz o jednym z nich.
One had to do with, you had a stillborn baby.
Kiedyś urodziło się wam martwe dziecko.
Tell me about that.
O,
Um, I, I look, okay.
dobrze. Przepraszam. Ron przeżywa na nowo swoją
I'm, I'm sorry.
Ron relives his testimony, his story, every time we are asked to share it, and that's a very difficult part.
historię, swoje świadectwo. Za każdym razem, gdy prosimy go, aby się nim podzielił.
He heard children's voices, and one child's voice was drawn out above the others.
A to jest bardzo trudny moment. On usłyszał głosy dzieci, a jeden z tych głosów był bardzo szczególny.
And he tried to walk nearer to this barrier we could not pass through.
I on chciał przedostać się przez barierę, zza której było słychać te głosy.
He could not see the children. He could hear them playing, as if playing in water, a stream.
On ich nie widział, tylko słyszał, jak gdyby bawiły się w wodzie, w strumieniu.
They sounded very happy. But he, you immediately knew that voice drawn out was our son Jason.
Wydawało się, że są bardzo szczęśliwe. Ron wiedział, że ten wyróżniający się głos należy do naszego syna
And as you walk toward the wall or the barrier,
This very large authoritative <laughs> angel stood, stood in my way, put my, his hand over my face.
Jasona. Zaczął iść w kierunku tej bariery. Stanął wówczas przede mną ogromny anioł pełen autorytetu, który wyciągnął rękę w kierunku mojej twarzy.
It was a large hand because it covered my entire face.
To była ogromna ręka, która pokryła całą moją twarz. On powiedział, on ma się dobrze, troszczymy się o niego, a teraz wracaj.
He said, he's fine, he's taken care of, now move back.
Postąpiłem zgodnie z jego poleceniem, wróciłem do stołu, na którym była książka, w której nie było mojego imienia.
And I did. I moved back to the table where my name wasn't in the book.
Ja wróciłem do tego stołu.
I moved back to that table.
Twoja historia jest niesamowicie poruszająca.
And Glenda, the thing, his story, that this is just an overwhelming story about uh, the children in
Szczególnie w tej części, w której mówisz o dzieciach.
right,
heaven.
Następna scena, którą Ron stamtąd pamięta, to wiele tysięcy ludzi.
right. The next scene Ron was aware of were many thousands of people walking in the same direction as a corridor of people.
Wielotysięczny tłum ludzi idących w tym samym kierunku, jak gdyby pochód.
And Ron looked ahead to see where were they going.
Ron spojrzał w przód, żeby zobaczyć, dokąd oni idą, a tam stał Jezus, który ich przyjmował.
And Jesus was there, seeming to receive them. But the majority of the people were children, children of all sizes and ages, with adults sprinkled throughout, through the crowd.
Większość tych osób stanowiły dzieci w różnym wieku, różnej wielkości. Dorośli byli jak gdyby rozsiani tu i tam. Zobaczyłeś też, że dzieci niosą coś w swoich rękach.
But you also saw children carrying something in their hands,
Z początku wydawało mi się, że te dzieci niosą na swoich rękach inne dzieci, ale kiedy bliżej się im przyjrzałem, to zobaczyłem, że one niosły w swoich rękach jak gdyby miniaturowych dorosłych.
And what these children were carrying were other children. And they, what I saw was not other children. I saw a miniature adult in their hands.
One niosły osoby, którymi stałyby się, gdyby nie dokonano na nich aborcji albo gdyby nie umarły przedwcześnie.
What these children would have come out, you know, become if they had not been aborted or died or
or stillborn.
Ron,
stillborn.
Ron, you made eye contact with a young man in heaven.
nawiązałeś kontakt wzrokowy z pewnym młodym człowiekiem tam w niebie.
Tell me about that.
To było bardzo znaczące.
It was very significant.
Opowiedz nam o tym. Ten młody człowiek niemal w drażniący sposób krzyczał: udało mi się, udało mi się, udało mi się.
This young man, almost in a mischievous way, said, I made it, I made it, I made it. And, and you didn't.
Pomyślałem, że mi się nie udało.
And I, I,
On szedł wzdłuż tego tłumu i podszedł do Pana.
As he was walking along in the crowd, you made
Pan tam stał.
and he, he walked up to
eye contact.
I on przeszedł przez Pana do nieba.
the Lord. Now, the Lord was there. He passed through the Lord into heaven.
W tym momencie werset biblijny stał się dla mnie żywy, ponieważ Biblia mówi, że jedynym sposobem, aby dostać się do nieba, jest przejść przez samego Jezusa Chrystusa.
And I just, uh, the Bible just came alive because I said the only way to enter heaven is to enter through Jesus Christ himself.
On jest jedyną drogą.
That's the only way.
Co Pan powiedział ci na temat tego młodego człowieka?
And the Lord, what did the Lord tell you about this young man?
On powiedział mi dwa słowa. Zapamiętaj to.
He said
Two words.
Pomyślałem, że mam zapamiętać tego młodego człowieka.
two words. Remember this. I thought I was supposed to remember that young man, and I would never forget him.
Ja nigdy go nie zapomnę, ciągle go pamiętam.
I still don't to this day.
Był pewien powód, dla którego Pan Jezus to powiedział.
This was
To było zdumiewające, nie odchodźcie.
But there was a reason that Jesus said that, and it's so amazing.
Parę lat później robiliśmy studium biblijne.
Don't go away.
Były dwa małżeństwa, które musiały odbyć podróż, aby przeprowadzić to konkretne studium biblijne.
Several years later, we were at a Bible study, and there were two couples that had to travel an hour away to lead this particular study.
Oni mieli ze sobą materiały wideo, mieli doświadczenie w tej dziedzinie, więc oni prowadzili to studium.
They were bringing a video, they had experience, and they were coming from another church.
Przybyli z innego kościoła.
And during the course of this, they asked us to pray for a young man in their church who was dying with kidney failure.
W trakcie jego trwania prosili nas o modlitwę, o młodego człowieka z ich kościoła, który umierał na chorobę nerek.
And so week to week, they said, would you please pray for Scotty Hennigan?
Każdego tygodnia prosili nas, żebyśmy modlili się o Scottiego Hanagana.
And then one week came and they said, well, we had Scotty's funeral this week.
Gdy do nich przybyliśmy, oni powiedzieli: w tym tygodniu mamy pogrzeb Scottiego.
No need to pray for him anymore. And they said it in such a joyful way, we all just were taken back.
Nie musicie się już o niego modlić. Oni powiedzieli to w tak radosny sposób, że wydało nam się to niestosowne.
Well, this is not good, but they were seemed happy. Well, they said, you should see the difference in his mother.
Ale oni odpowiedzieli: powinniście zobaczyć zmianę, jaka zaszła w jego matce.
She gave him to the Lord. Uh, Scotty was ready to go.
Ona oddała go Panu.
He was a brilliant Christian to start with.
Scotty był wspaniałym młodym chrześcijaninem.
At any rate, we want Carolyn to come meet you, to come meet our group.
Oni powiedzieli: chcemy, żeby Caroline odwiedziła waszą grupę.
Several weeks later, Carolyn Hennigan came, and after the meeting, Ron went over to her and you said, I don't know why I asked, but uh, did you bring a picture of Scotty?
Kilka tygodni później przybyła do nas Caroline Hinnigan. Po spotkaniu Ron do niej podszedł i spytał: nie wiem, dlaczego cię o to pytam, ale czy masz ze sobą zdjęcie Scottiego? Ona odpowiedziała: zazwyczaj go ze sobą nie noszę, ale dziś wróciłam do domu specjalnie po to zdjęcie.
And Carolyn said, well, I normally don't carry a picture with me, but I went back into the house tonight to bring this.
Sięgnęła do dużej torby i wydobyła z niej oprawione w ramki zdjęcie osiem na dziesięć cali.
And she reached down into a large bag and pulled out a framed eight by ten of Scotty and showed Ron.
Zdjęcie Scottiego. Gdy tylko je nam pokazała, Ron upadł na kolana.
And the next thing I knew, Ron dropped to his knees in front of her, just collapsed, and said, "That's the young man I saw entering heaven."
przed nią i powiedział: to jest ten młody człowiek, którego widziałem wchodzącego do nieba. On nie miał najmniejszych wątpliwości, że to był właśnie on.
You, you had no doubt whatsoever it was him.
Zdjęcie, które wyciągnęła, pochodziło z okresu, gdy on był jeszcze zdrowy.
And the picture she pulled out was a recent picture of him.
I na tym zdjęciu on miał dwadzieścia jeden lat.
He did not look ill in this picture. In the picture, he is twenty-one years old, just as Ron saw him entering.
Dokładnie takim widział go Ron, kiedy on wchodził do nieba. Ona nie była zaskoczona tym, że jej syn jest w niebie, ale było dla niej wielką pociechą i rozkoszą wiedzieć, że ktoś był tego świadkiem.
And she was not surprised that her son was in heaven, but it was such a comfort and a delight to know that someone witnessed it.